Cześć, siemanko, Adam Kosobudzki, witam was w drugim odcinku z kariery. No i jak widzicie, <clears throat> no, przynajmniej nie jesteśmy ostatni, ale musimy wygrać z Swindon, żeby, żeby się udało. Chociaż coś zrobić. I przegrywamy dwa jeden, no to jest niemożliwe, no. Wszystkich bramkarzy kontuzjujemy, kontuzjujemy, jesteśmy ostatni w lidze. To się dopiero nazywa. Na pewno tego Cisa będę chciał sprowadzić, jak mnie wywalą, bo jest bardzo prawdopodobne, że mnie wywalą. To, co tu się dzieje. Ale ten Cisa i ten Adebayan, <clears throat> wiadomo co. To po prostu będę na niego mówił Jejo. Ten Jejo, wiadomo co, co on reprezentuje, jest bardzo według mnie wyśmienity. Dawaj Jejo. Jesteś naszą jedyną nadzieją w, ty, w tej drużynie. No i strzelił Muli, no i przegrywamy dwa jeden z jakimś śmiesznym zespołem, co miałby jednorożca. No to, jak to mówią młodzi ludzie, masakracja, a nikt tak nie mówi. Um, no na razie według mnie to jest idealny sezon. Praktycznie jedno zwycięstwo na jedenaście meczy. No dziesięć meczy po prostu rozgromiłem. Na dziesięć innych meczy miałem trzy punkty.
Ej, dobra, ja kończę, nara.
No siema. E, w takim razie to jest według mnie bardzo dobry wynik jak na ten klub. Jeszcze Cisa zaraz awansuje na sześćdziesiąt cztery overalla, to dopiero będzie. To jest w ogóle, to jest hit, co, co to, co, co on reprezentuje. Dobra, Kowal wyszedł, teraz można za, za, zacząć grać. Gramy z Mansfield. Jakaś kontuzja na treningu, dobra. No i teraz pewnie wygramy od razu, no widzicie, on rzucił dla mnie klątwę. I przegrywamy dwa jeden, no to jest po prostu niemożliwe. A prowadzimy jeden zero. Nie no, nie ma szans, że awansuję. Nie ma takiej opcji. No wszyscy, wszyscy co kupili karnet na ten sezon, was bardzo przepraszam za to, co ja robię. Naprawdę, przepraszam. Myślę, że byli chociaż...
Nikt nie kupił, bo nie masz fanów.
<laughs> No w sumie nie mam fanów, nie mam, nie ma wyników, a idź. Jednak...
Znaczy wyniki są, ale nie pozytywne.
dwa dwa, dwa dwa, dwa dwa, dwa dwa, dwa dwa, jak jest? Nie. To jest klasa, panowie, to jest nasza gra. O, jeszcze nasz zawodnik dostał czerwoną kartkę, nie no. Jak, jak nasz sezon się skończy, jak będziemy mieli powyżej dwudziestu punktów na koniec sezonu, to po prostu będzie znakomicie, no. To co na razie się tu ja nie Pawla, to lepiej o tym zapomnieć. I już na tym Cisa zarobiłem no około pięćset koła, więc jest dobrze. A jeszcze teraz skoczę na sześćdziesiąt cztery. Będzie miał też dużo w sześćdziesiąt cztery, bo praktycznie taka No, mniej, troszeczkę mniej niż połowa. Ale ja wierzę, w, ja wierzę, że się odpalimy. Ja jeszcze, w, ja jeszcze ufam naszej drużynie. Bo ja wiem, dobra, zm, zmie, dobra. Zm, zmienię bramkarza, dobra. Chłop chce, żebym, chłop chce, żebym, chłop chce, żebym zmienił bramkarza, no to zmienię, no spoko. No i zobaczymy, co sobie zaprezentujecie. Pewnie dziesięć bramek stracisz i wylecisz, ale to tam inna rzecz. Nie, meczów nie gramy, chociaż w sumie powinienem, bo przynajmniej bym nie spadał z czwartej ligi. E, dobra. I, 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 i. Wygrywamy dwa jeden! Jest! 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 Wygrywamy to! Rolex i Jejo! Tak jest. Jeszcze jeden punkt. I będzie bardzo fajnie, bo, będzie, bo nie będziemy mieli, bo nie będziemy ostatni, ale wygrywamy. Dobra, jednak ta zmiana bramkarza się opłaciła. Tylko będzie mnie szkoda Smitha, który mógł się mega rozwinąć, a przez ten czas, no. Taylor Kosobudzki mnie pomija, jak ja mam cię nie pomijać, jak na razie odnosimy wielkie suk- sukcesy narodowe. Wygraliśmy jeden mecz. To jest sukces narodowy. A i w drugim... Nie no, serio, straciliśmy bramkę w osiemdziesiątej ósmej minucie. I dwa punkty straty do... Nie, no, na razie tu nikt nie ma u nas farmy. Szansa na to, że my... O, we, weźmy udział. Weźmy udział, bo to jest dramatyczne, co tu się, co tu się dzieje.
Okay, welcome everyone. We'll be starting the questions now.
Northampton.
Yeah.
Boże. Ja muszę swój zespół, muszę morale swojego zawod... swojego zespołu podnieść i na pewno będą wygrywać.
Okay.
Ja, ja wam mówię, to po prostu przez to, że oni mieli złe, złe morale. No widzicie, patrzcie, już macie, już mają większe morale i z Northampton, i z Northampton wiadomo, że to przegramy, ale, ale, ale po prostu, no i zero zero, no i według mnie to jest zna-, znakomity wynik. Jeszcze niech ostatnie miejsce. Boże, przecież oni byli przed nami, no to nie jest znakomity wynik. Boże, myślę, że oni są jacyś piąci czy coś, a oni są w tym samym miejscu. Są... Dobra, nie, jakby byli piąci, to nas rozwalili dziesięć zero, więc no co ja oczekuję, dobra. Adebayejo, znaczy Jejo, masz awansować, tak, żebym był z ciebie tak dumny, że Smith będzie naszym drugim napastnikiem i zaraz będziemy grali na ośmiu, na dziesięciu obrońców i jednego napastnika.
Dobra, ja, ja tak robię, jak ten mecz przegramy. To będzie nierealne. Wygrywamy dwa jeden. Boże, te dwa mecze, to trzy mecze wygrałem. Boże, brawo. Panowie, to jest nasza gra. Dobra.
Dobra. Jest Z W.
No, spoko.
Dobrze, skończyć.
Dobra. Cisse. Dobrze, brawo, to jest nasza gra, pany. To jest, no dobra, nie dajemy nikogo. W sumie jakbym kogoś dał, to by się może rozwinął. To gonił Smitha. Sprzedałbym tamtego. Smith by się... Nie, Boże, dobra, już mi się nie chce nikogo dawać. Pewnie zaraz mnie wywalam, to co tu się tu dzieje. No i w sumie... Jeden win, tak w sumie. Aż jeden win, no i mam... No i w zasadzie mam wtedy... W zasadzie wtedy jestem na... Mogę być nawet na dwudziestym drugim miejscu. Ale każdy gra chyba w tym samym momencie niestety, więc nie dowiem się, jaki jest progres. Okej, Mulin nas nie boli, naprawdę. A, fajnie, Majtow jest. Na zgrupowaniu repki, no to nieźle się bawimy w trakcie sezonu. Nie mam w ogóle hajsu żadnego, żeby postrzelać trochę w zimowym. Um, Wasal. I przegrywamy. Pff, mogli nas dobić, ale bronił bramkarz chyba. Dobrze, zagrajmy mecz. Kolejny. To już ten Cisse mega dużo upgrade'ował, ale... Kurde, teraz... Możecie... Nie, nie wiem. Ja bym, jak będzie miał siedemdziesiąt do końca tego sezonu, to go sprzedaję. Nie mniej niż za dziesięć pięć milionów. No w sumie może mieć więcej, bo już dopiero jest listopad, czyli wrzesień, październik, listopad, grudzień. Nie, to tak naprawdę dwa trzy miesiące minęły. Choć już upgrade'owało cztery czy, czy o pięć overalla, no to klasa sama w sobie, a my remisujemy i Cocker. Jeszcze jakby Cisse strzelił, to by dopiero było. Cisse bohater narodowy. Ja tylko pokładam nadzieję w dwóch zawodników. W tym Jejo i w tym Cisse, żeby oni po prostu się mega rozwinęli. Potem ich sprzedać łącznie za może piętnaście, siedemnaście, osiemnaście milionów. Pójść wszystko w skład za milion i będę miał siedemdziesiąt overalla i tyle. W sumie to ile on teraz hajsu? Nie no dobra. Co bym sobie posprzedawał, ale sam nie wiem co.
Jakieś tak siedem. Kurde, ten... Jednak ten Cisse pod jednym pozorem się spłaca, pod jednym pozorem tak jestem mega pod znakiem zapytania co do niego, ale czemu mam być na niego zły, jak upgrade'ował się o cztery overalla. Daje nam już zysk i to mega duży, praktycznie pięćdziesiąt procent ceny już. Plus cały czas upgrade'uje się. O dobre treningi, jeszcze jeden taki dobry trening i nie no, może z dwa treningi będzie miał kolejny overall. Ten Cisse ma szansę być naszą gwiazdą, jeśli wygramy z Plymouth Argyle i remisujemy u siebie z przedostatnim miejscem w tabeli. Aż w sumie gramy w The Emirates. W The Emirates gramy. W The Emirates. Przecież to jest zabawne. Ja nie chcę w ogóle na murawę wychodzić. Ja nie chcę, przecież się tam pogrążę. No wiadomo, że powinien dostać ją Cisse albo ten mój jojo, ale kupię sobie zaraz jakiegoś śmiesznego zagrajka i ja no raczej z M K Dons przegramy. Nie ma szans, że z nimi wygramy. Ale zawsze jakaś tam mała nadzieja, bo zawsze mieliśmy to trzynaście minut na odrobienie jednej bramki. Żeby, bo strzeliliśmy w siedemdziesiątej siódmej. Czy my hajs dostaliśmy? He? Każdy hajs, każdy hajs się dla nas liczy. Mm, to do transferu, no chyba coś ci piecze. Jeszcze sobie nie mu daję grać. Działaj. No to jeszcze mniej więcej jeden, no to jeszcze jeden trening. Pewnie mu podskoczą ślizgi, przechwyty i odbiór piłki i Mit, a nie, Mitow to jest ten, Mitow nie, Burton. Który jest młodszy? Jak Burton jest młodszy, no to tego Mitowa, no co mi tam? O nie, o jeden rok. Mitow, kolego, chodź, graj. Chodzi o to, żeby była jak najmłodsza kadra. Mm. Le. Że co w składzie jest, więc po prostu chyba nie, po prostu sobie więcej szans, że nie strzelę bramek. Nie no, jeden punkt. Nie, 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 jak skończymy, dobra, skończymy poniżej dwudziestki, będzie dobrze. Będzie poniżej dwudziestki, będzie dobrze. Poniżej dwudziestki. Lionel Messi. Team of the Year in a Players is a FIFA. To na pewno nie będzie łatwe tak grać.
No i zaczynamy w meczu z Cheltenham, Cheltenham dwa jeden przewalamy. Nie no. Teraz myślę, że jakbym zrobił o jedno, to bym miał tyle lepszy jakiś klub. Nie no. Ale ten Cisse teraz tak naprawdę ma sześćdziesiąt sześć overalla. I same przechwyty już dały mu, co dopiero będzie odbiór piłki w ślizgi. Na kolejnym to będzie miał już połowę. Może do siedmiu, nie no, do siedemdziesięciu jak dojdzie, to jak będzie kosztował z sześć siedem milionów. Ale to nieważne według mnie jakiego by wzięli trenera i tak każdy będzie grał tak samo. Czy mam odchodzić, to błagam. Zimowe okienko. Zimowe okienko i nic mnie nie interesuje. Mam błagać o wywalenie, to zimowe okienko. Kupię sobie Cisse i kupię sobie Adebayo. Ten, tamten Smith, Knips, czy inne tam kanibale. Niech się z sobą droczą. My odejdziemy. Pójdziemy do innego klubu, a tutaj Adebayo sobie wskoczy z tym zielonym paskiem. No i praktycznie Cisse ma tyle samo. Nie no, Cisse jest mega według mnie ogarniętym takim zawodnikiem. Greg Taylor, który to jest? No super, no Greg Taylor, powiedz, jesteś tym, co cię upgrade'uje, to chłopie. Nie, to jest Knail. Nie, to Dybala. O, Kimmich! Silva w Realu jest. Ojej. Fajne, to chyba według mnie są rewanże. W sumie nie wiem. B jeden. Dobra, przynajmniej ten Adebayo niech dużo strzela. Żeby było. Żeby było. I to jest ostatni mecz przed rundą. Nie, to jest już... Nie, nie wiem, bo jest dwadzieścia cztery. Czyli teraz się już zaczęła runda... Teraz się zaczęła runda ten. Tak, teraz się zaczęła runda już taka, w której dużo zależy od... Po prostu zostały ostatnie dwadzieścia trzy mecze w tej lidze, więc Mora Campbell czy Cambridge u siebie. Cambridge, ależ ich docisnęli do ściany! Mocy Rambe, czyli chyba, nie wiem, krewetki zostały pokonane, a krewetki przypom... A krewetki są według mnie wysoko, bo nie są w top osiem, w top dziewiętnaście. Uch. Uch, krewetki na szesnastym! Owywali, owywaliśmy ich z butów.
Czy to jest jednak szansa, żeby coś się udało? Dobra. Cisse ma lekko mniej niż Adebayo, pomimo tego, że praktycznie... Nie no, ale według mnie trener powinien być zadowolony. No wygrałem mecz w końcu. Więc teraz jakby taka pasa się utrzymała, no to bym nie pogardził. Żeby taka pasa się utrzymała wygranych, ale w sumie z Mansfield pewnie już się ta pasa skończy. Ale tylko chociaż jeden, dwa, jeden wygramy. No to więc tak. Według mnie odejdziemy. Odejdziemy. To jest pewne, że nas wywalą, ale... Mnie zastanawia kiedy i gdzie. O której godzinie. Bo oni mogą mnie wywalić. Mi nie, mi nie będzie szkoda, jak mnie wywalą. Mi, mi, mi będzie szkoda Cisse. Tylko, tej, tylko tego, bo według mnie szans na nic lepszego nie mamy, no. Walczymy o ostatnie miejsce. W sumie to jak każdy cały czas przechodzę do tego już, do tych informacji, to, li, to liczę, że będzie, że wywalili mnie z klubu i dziękuję bardzo. Kupujemy Cisse, zarobią na nim i tak nic nie wydadzą pewnie. Ustawię wtedy szybko klauzulę na jeden dolar i sobie kupię go. A, już jest w ogóle ten! Już jest okienko transferowe. Mam jakiś hajs? Czy coś? Właśnie kontrakty, Boziu! No chyba nie, nie, oni sobie bekę cisną. Finanse. Jezus Maria. Kto mi się przyda? Ojeju. Nie mam hajsu. W sumie mogę coś mieć jednak. Ale nie, dobra, mam. Pff. Się wystraszyłem. Ale w sumie muszę iść w tą stronę. Chyba, że za Smitha ktoś złożył ofertę. No tak, za Smitha ktoś złożył. To jest taki mały przypał. Dobra. Że... Dobra, nic nie mogę zrobić. Też nic nie mogę zrobić. Też nic nie mogę... O co? Dobra, ale wiem, że ja ten klub chyba mógł ten klub chyba zrujnuję, tak szczerze. Dobra, ten, ten klub rujnuję. Interesuje mnie tylko... Ja chcę przejść do innego. Mnie tylko interesuje Cisa. Zobaczyć, czy są jakieś oferty pracy.
Dobra, mnie tylko interesują oferty pracy. Dawać mi tutaj oferty pracy. E, oferty pracy, oferty pracy. Czy coś jest? Chodzi mi o Cisę. Chodzi tylko o Cisę, żeby go teraz wyciągnąć szybko. Bo mnie mogą wywalić i Cise będzie już nie do zdobycia za jakieś marne pieniążki. Okej, je jest na kontuzji, tym bardziej mi się nie opłaca. Zwolnienie, dobra, G G. E, G G, dobra, idziemy do... Dla mnie lepiej, teraz jakiś lepszy klub. Krów Aleksandria. O, ha, ha, ha. No, wracamy silniejszy z innego klubu. Wiem, że miałem grać w jednym, ale w tym, tamtym klubie mi się nie dało i musieli mnie, musieli mnie zwolnić. Nie ma opcji, żeby mnie nie zwolnili. No i jesteśmy od razu lepiej, bo jesteśmy na miejscu czternastym. I pierwsze co robię, mam jakiś hajs. Mnie tylko interesuje moja gwiazda. Gdzie ona jest? Obrona. E, Boże, nie tutaj. Czy oni go... No, nie sfrajerzą go. Boże, to był tak. E, Boże. Cisse? Tak, mam Cisse. C, I, S, S. Boże, to jest jakiś S, o młody. To chyba... A, Ibrahim. Dobra, to jest on. Nie, to nie jest on, dobra. To lepiej. Spokojnie, musimy go znaleźć. C, I, S, S. Teraz, o, to może być on. Ibrahima. To może być on. Bo jeżeli to jest on, to jest on, dobra. Zejdź do listy. Od razu go chcę. Nieważne jakiego mam środkowego obrońcy, nieważne. No, zamiast, o, idealnie jeszcze. Dobra, mnie tylko interesuje rynek transferowy i go kupienia. Dobra, negoc-, dobra, spoko. Następny sezon jest mój, jego, następny sezon jest mój pod jego względem, pod tego względem, że go kupuję. Dobra, Hunt musi iść. Tutaj chyba może być N. Według mnie z gorszego klubu przeszliśmy na o wiele lepszy. Yy. Gdzie, że trafimy na ten klub. Chyba jeszcze nie grałem z nimi rewanżu. Ech, pewnie nie wywaliłem jakiegoś zawodnika z ławki. Bo jedenaście jest okej, ta. Dobra, Jones.
Z tym cichem oglądać jednak ten jeden klauzuli, jak myślałem, bo jakby ktoś go wykupił, to szybko mu zmieniam. Albo nawet usuwam. Dobra, nieważne. Kupmy tak, też taki mega dobry. Dobra, wiecie co, kupmy sobie tutaj e, e, szukanie przyszłej gwiazdy. Bogatego inwestora nie chcę, chociaż w sumie nie no, mam jeszcze paru, ale bardziej szukanie, szukanie przyszłej gwiazdy jest bardziej lepsze. No i tu już jak widzimy, no jesteśmy w, na, nie, nie to, że na czele, ale mamy większą szansę. Dobra, dużo się w tym odcinku podziało, więc zobaczymy, jak nam pójdzie w pierwszym meczu w Crewe Aleksandra. Ojoj. Oh. No i tak jak mówiłem, tamten to nic pewnie będzie chciał dopiero odejść za dwa miliony. A miałem szansę dać mu. Mogłem mu dać to jeden. Mogłem mu dać. Boże, zrąbałem. Dobra, czy może być Porter? Dobra. Kirk. O, kto to jest? siedemset. A, to nie. O, on jest też młody. Ja mogę zrobić taką fajną jedenastkę młodych. Ciseneś o. Tego, no, jojo. Na jojo. Dobra, dawajcie mi Cisę. Ja chcę Cisę. Z powrotem Cisę w moim klubie. Dobra, to no. Symulujemy sobie do końca okienka szczęśliwego. Mm, I będzie kończył ten odcinek. Co tu się dzieje, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Po prostu kurczaczki niemożliwe. Mm, dobra. Leighton. O, nie wiem, jak się ten klub nazywa, albo coś. I wygrywamy dwa jeden, czyli szybciej udaje nam się wygrać. I w takim razie ja byłem Adam Kosobudzki, no i będę, będę chciał mega tego Cisy zdobyć i siema!